Dobra, halo, halo. Zaczynamy tutaj sobie taką grę. Dla mnie to jest trochę creepy, co nie? Ta w ogóle muzyka i ten tytuł trochę taki trochę creepowaty się wydaje, taki trochę straszny, taki trochę niepokój budzi, ale zobaczymy, jak to będzie. Nie będziemy się na pewno nudzić, nie? Hej, dobra, zostaw tam jakąś łapkę. Zostaw jakiegoś komentarza może. Zostaw tutaj ślad po sobie. Zobaczymy, co będzie dalej. Nie wiem, kumpel mi polecił to. Ty. Czekaj, bo ja sobie nie zmieniłem w ogóle na słuchawki. Dobra, spróbujmy. Mam się wpisać, jo? Do karty. Dobra, to się wpisujemy. Masta M, Web of Darty. Masta M. Jedziemy z tym. Cyk, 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 cyk. Dobra, ja nie wiem, czy ta gra nie będzie za głośno. Wezmę ją ściszę trochę. Dobra. Może teraz będzie dobrze? Mam nadzieję, że nie będzie tak dudnić, co nie? No i są te. Ile tam było? Nawet nie wiem. Kurde, dobra, najwyżej przegram. Kogo strzelamy pierwszego? Gościa strzelamy zawsze chyba. Mi się wydaje. Cyk, i dostał w ryłko. <laughs> Haha, a jak? I teraz co, on mnie strzeli też? Nie wiem, ile było pocisków w ogóle tych. Na początku chyba są... Nie będzie za dużo, nie? Tak mi migło, że chyba trzy. W niego czy w siebie? W niego dawaj. Bo jak to było? No właśnie, to mogłem w siebie dać. I co by się stało? I bym zaczął następną rundę może. 3 na 2. 3 są pełne, 2 są puste. Dobra. W ukrytej sekwencji je przeładowuję. I daje mi spluwę, dobra. No to walimy. 3 pełne, 2 puste. 3 pełne. 3 pełne. 3 pełne, a jakże. Dobrze, gościu złożył się. I co dalej? Masta M wygrywa. Uuu. Aha. Czyli następne rundy jedziemy z nim. Dobra, to jest interesujące. I co dalej? Uuu. Dwa itemy każdy. O, nie zdążyłem. Aha. Kola. Scyzoryk.
No on se wziął tam, rozłożył to. Nie wiem, czy to dobrze, czy teraz zrobiłem, że ten. I teraz się zaczyna chyba zabawa dopiero, co nie? Oho. Dobra, to kogo walimy pierwszego? Ciebie, gościu, kolego. No i masz już od razu pierwszego. <laughs> Dobra, wstał. I teraz strzał. Dobra, zaryzykował. No i co to robi? Co to jest? Podpis, coś god było, że ten. Że... Jak on ma? Że Bóg podpisał jakąś kartę i on też z nim grał. Może przegrał, ty po prostu. <laughs> No jo, tak chyba by było, co nie? Wal go, wal go, wal go, wal go. Kurde, no. No dobra. Masz szczęście tym razem. I co, on jak sobie wypije to? Drugie. Aha. Wywalił se ten. Jeden pocisk. Ile było, bo nie pamiętam tak naprawdę znowu. No dobra, ja sobie zbieram. Zobaczymy może, co to robi. Trzy pełne, dwa puste. Dobra, pamiętaj, trzy pełne, dwa puste. Dwa damage'a robi shotgun. Odcinamy lufę, dobra. Trzy pełne, dwa puste. Strzelam w niego. Trzy pełne. Kurde no. Była szansa i co? I odrasta lufa za każdym razem, dobra. To jest jednorazowe. Saku mnie. Odciął lufę, no i teraz dwa puste, No, to już po mnie. Wali mnie na dwa razy. O, ale dupa. I drugi raz też mnie strzeli, tak? No teraz jest na pewno, no drugi... Trzy pełne, dwa puste były. Aha, i nie mogę ruszyć się. No to zginąłem. Zrobimy. Sam se strzelił? Nie, no to jak? Tu by były dwie. Ale down. Ej, ja myślałem, że on mnie teraz zrobi. Co? Trzy pełne, dwa puste były. Ja użyję to i go strzelę po prostu. Może to będzie ten. No powinien być, co nie?
No. I znowu mu wystrzeliło w ryło. No i pięknie. Tak by było. Trzecia rundka. Wygrywamy znowu. Znaczy teraz się zaczyna trzecia. I co będzie dalej, co nie? Śmierć. New Final Showdown. Aha, dobra. Aha, czyli jedno życie tylko teraz po prostu. Nuta wjeżdża. Co tu jest? Co to tam odcina? Nowe te bonusy? Inne? 4 itemy, każdy, dobra. Słabe. Ciekawe. Co to jest? No to razy 2. No dobra. Nie, no mówił, że po jednym życiu mi się wydawało, ale co to teraz znaczy? Jeden pełny, dwa puste. Jest tylko jeden pełny, o? Co to daje? Nie rozumiem. Nie znam tego słowa. Ale mogę się domyślać. Aha, dobra. Można sobie sprawdzić lupą, co jest co. Wal go. Nie będę sprawdzał, sprawdzę sobie na nim, no właśnie. Ale co, jak w siebie na przykład walnę i będzie pusty? No trzeba też walić w siebie, co nie? O, ten pusty teraz wyleciał i teraz mi szczeli. No widzisz, no jeszcze nie znam jak grać w to. No ale pewnie ta runda się skończy dla niego gładko. Bo tyle aż tego, no bez kitu. Dobra, trzeba go zakajdankować. Co my teraz mamy? Uuu, 4. 4 pociski, nie? Pełne, dobra. 2, 3, 4. No to 4 też puste, tak? 4 na 4. Sprawdźmy, jak to działa nawet. Następny jest czerwony, tak? No to walimy go podwójnie. No to fajne. Gdybym jeszcze tego użył, a to też ciekawy jestem. Walcę szlugę. O, dobra. To mi użyło ten. Dodatkowe zdrowie, co nie? No i to był pusty? No to fajnie, straciłem se znajdźki, nie? Nie wiem, nie grałem w tę grę, nie widziałem, jak wygląda pełna, jak pusty. No to teraz to on mnie zrobi pewnie. Pa, pusty też wyrzucił. On wie. Pełny, dobra, jednak nie wie. Wszystkie wyrzuci pociski.
To są jeszcze dwa pełne. No to teraz na pewno będzie pełny. No. Kurde no. Dobrze, że szlugi jeszcze mam, to sobie zajaram i będzie dobrze. Na spokojnie. No dobra. No i druga runda jego jeszcze. Drugi też było. Nie. Te szlugi mi nic nie dadzą zaraz. Tylko on ma wszystko calculated, nie? No i co? Drugie kajdanki mam. Lupę mam. Lupę. No i tyle. Out of space. To za nieszczęście. No niestety, no co. Nie zużyłem wszystkiego tak jak ty. Po prostu 3 i 2, dobra. To ja teraz muszę cię tu pocisnąć, gościu. Zrobimy ci tak, kajdanki. Dobra. Zrobimy tak. Pierwszy zobaczymy. Aha, czerwony i czarny. Nie, czarny i czerwony, tak? Było, czyli pierwszy nie wypał. To dawaj w siebie. Albo nie, inaczej, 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 inaczej. Da się z tego zrezygnować? Kurde, już wybrałem. No dobra, w siebie, tak? Czarny pierwszy był. No dobrze, i teraz będzie czerwony. Tylko zrobię tak. Szlugę sobie jeszcze odpalę w tej rundzie w razie W. Skorzystamy z czego się da, co nie? Walnę mu kajdankami, drugimi się nie da. Muszę go po prostu strzelić, nie? No dobra. I muszę pamiętać, że jak biorę tę broń, to już nie ma tak, że sobie ją cofnę, nie? Dobra, ale teraz jest moja runda i teraz go znowu muszę strzelić, tak? Chyba. Sprawdźmy to. Jest słabe światło w ogóle. Jest czarny i czerwony. Na to by wychodziło. To czarnego przeładowujemy. Kopsnij zebrowca. No i teraz walimy go czerwonym. No dobra, da radę jakoś. Cyk. Dobra, on się uwalnia, pali szluksa. Niestety, miał niestety. To mu się poszczęściło. I teraz pewnie dostanę w ryło. <laughs> Defibrylator. Dobra, jedziemy z tym. Kolego. Niefajny. Nie wiem dlaczego to robimy, ale dobra, postaramy się jakoś to ogarnąć z tobą tu, nie? Teraz mamy 2, 4 pełne i 2 puste. Sprawdźmy to. Dobra, robimy tak. Ja bym go... Oczywiście. Szlugensa wypalę.
Pierwszy mi się wydaje, że będzie pusty. Ale sprawdzę. Sprawdzę go, żeby nie było, ziom. Pełny i pełny? Dwa pełne. No to walimy go chyba po prostu. A, mogłem lufę odciąć. Już by miał... Dobra, teraz odetnę. Bo on się teraz nie rusza. Chyba że... Mogę drugie kajdanki, nie. Dobra, no to walimy go, bo tu była druga czerwona, mam wrażenie. Dobrze pamiętam? No, była druga czerwona. Dobra, to on ma tylko dwa zdrowia teraz. Nawet nie wiem, o co chodzi, że takie jest to połowa jakby, nie? Takie przekreślone te. Dobra, no dajesz. Are you ready for what? Dobra, ciacha. Odcięło go. A. Aha. Przeładował, pusty był, to wiedział pewnie. Dwa były tylko puste. Dobra. Jeszcze przeładowuję. Chcę być pewny, że dwa puste zostawię. Opa. I teraz co, jak se odpali? Jak se przecięło mu już ten? No, nic mu to nie dało. No i widzisz, i co? I pusty był, no teraz będzie pełny. Co teraz, gościu? Aha, nowa runda, dobra, mi te wszystkie weszły. No, dobre rzeczy też się trafiły. Trzy puste. Trzy puste, dobra. Kapusta, trzy puste. Pokaż, co tu mamy pierwszego. Pusty pierwszy, dobra. To robimy tak, daj mu kajdanki po prostu. Pusty był pierwszy, to strzelimy se browca na spokojnie. Cyk. I walimy go po trąbie, nie? No i zobaczymy, jak to mu wyjdzie teraz. Uuu, nie dość, że zakajdankowany, to jeszcze zastrzelony, co nie? No i co teraz, gościu? Przecięło cię. Wypaliło ci kory. No nie wiem właśnie, co tu się będzie działo dalej. Aha. Skrzynka. Może tu dopiero zaczyna się gra, co nie? Cyk, cyk. Hajs. Nice. I co dalej? Idziemy na imprezę, nie? Bo tam grało coś. <laughs> Dobrze. Już tyle. Nice. 68 350 zielonych. No i to by było chyba na tyle. Więc jak ci się podoba, to zostaw tutaj łapkę śmiało, ja bym cię pozdrowił i siema, elo z bongiem.